Cześć, witam was w kolejnym odcinku na kanale Koza Menadżer, w kolejnym odcinku Ultimate Team, ponieważ dziś pora na sporo paczek, ponieważ otworzymy sobie nagrody za Division Rivals, otworzymy sobie to, co pozdobywałem w trakcie grania sobie ostatnio, więc naprawdę liczę, że będzie to udany odcinek. Mam oczywiście także nadzieję, że wam się on spodoba, jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, tego nie powinniście widzieć, bo to jest jakiś stary klip, który mi się tu wyświetla. Dziś gameplayu jako takiego nie będzie, dziś skupiamy się, słuchajcie, właśnie na paczkach, no i na tym, jak można by było obecny mój skład pozmieniać. Skład, którym gra mi się całkiem przyzwoicie. Nie będę ukrywał przede wszystkim, że ta Diani, no to jest naprawdę świetna karta. Bardzo cieszę się, że robię i muszę skończyć tego Fermina. Natomiast nie będę ukrywał, <laughs> ja totalnie zapomniałem, a propos ewolucji, że ta ewolucja Czerkiego to była ewolucja, no taka flash, dynamiczna i ten flash tak szybko minął i mignął, że niestety się nie zorientowałem i ona mi się skończyła, żałuję strasznie. Ale w najbliższym czasie w kategorii SBC pojawić ma się Mbeumo jako Player of the Month i powiem szczerze, zastanawiam się nad tym zawodnikiem, czy go nie zrobić. Widzę tutaj tego Park Ji-sunga i on też byłby dla mnie ciekawy pod względem pasowania mi do drużyny, więc to kurczę, może byłby jakiś pomysł, ale coś czuję, że to jest zabawa dosyć droga. No dosyć bardzo, więc nie wydaje mi się. Przy tych kwestiach, które pojawiają się teraz, jak właśnie mieszana kampania 84+, jak potencjalnie Mbeumo, który na pewno tani też nie będzie, to się nie oszukuje, jak na przykład zbliżająca się paczka z ikoną potencjalna, no to wydaje mi się, że będę tutaj jednak myślał o tym, żeby... Ciekawe, w ogóle tak dawno nie jechałem przez tych SBC tyle, a tam jakieś fajne plusy są, więc to też sobie zrobimy. Więc tak jak mówię, no takiego Park Ji-sunga raczej robić nie będę. Zatem słuchajcie, no dzisiaj pobawimy się tymi paczkami, zobaczymy, jak to będzie. Wiem, że czekacie na karierę zawodnika. Ja ogólnie tak, mam nagrany jeden odcinek, tylko nie wiem, kiedy go opublikować, bo jutro chciałbym, żeby pojawiła się jeszcze raz Ultimate Team, bo będziemy mieli prawdopodobnie jutro nowe promo wieczorem i to takie całkiem ciekawe, więc może jutro 3 filmy na tym kanale się pojawią, kto wie, zobaczymy, bo wiem, że kariera ma swoich fanów, wiem, że czekacie, ale ja też chcę trochę grać w futa i tak jestem gdzieś tutaj w pośrodku między tym wszystkim, ale po prostu liczę na to, że każdy, kto lubi rzeczy na tym kanale, znajduje coś, co sprawia radość. Otworzymy sobie najpierw rzeczy, które pozdobywałem za granie w Rushu, więc to nie są jakieś niesamowite paczki, ale też parę ciekawych kwestii jest tutaj, więc liczę, że coś fajnego poleci. Aczkolwiek no niestety, jak myślę o tej paczce z ikoną, którą ostatnio otworzyłem, jak myślę o tym potencjalnym szczęściu, No to tak różnie bywa u mnie, nie? Więc zobaczymy. Fajnie by było trafić tutaj kogoś dobrego, ale niestety nauczony doświadczeniem wiem, że może to nie być najbardziej prawdopodobny scenariusz. Na razie przez te paczki gorsze troszeczkę przedzieramy się szybko, natomiast to oczywiście dokłada nam się do foderu, którego w klubie mam coraz więcej też dzięki tym FIFA Pointsom, które były dawane. Widzieliście te dwie paczki w jednym z poprzednich odcinków, które były słabe, ale dały nam całą masę foderu, więc na jutro dużo upgrade'ów chcę naklepać, żeby właśnie ten piątkowy odcinek obfitował, mam nadzieję, w trafienie jakiejś nowej karty promocyjnej, no bo jak rozumiem, jutro powinniśmy mieć właśnie tę promkę opartą o Champions League, gdzie według przecieków dodane mają być nowe karty, jak m.in. Daniele De Rossi, jak Soldado chyba, jakieś inne karty, tak jak piłkarze aktywni, jak chociażby William Saliba. Więc bardzo jestem ciekawy tego, czy rzeczywiście tak będzie. No i taki Saliba, będący potencjalnie kartą dynamiczną, o matko, no to by było coś fantastycznego, natomiast no to będzie obrońca skrajnie drogi, no i też jest bardzo dobry, za każdym razem kiedy trafiam na niego, to nie jest łatwo, a teraz trafiamy walkout, prawa obrończyni z, to będzie Bronze, Brown, Bronze, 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 Brown, Bronze, Brown, Bronze, Bronze, Brown, Brown, Battle, Battle, Bronze, Brown, Battle, Bronze, Battle. Spoko. Mamy walkoucik, 86, jak najbardziej zawsze mile widziana, więc bardzo mnie cieszy, że pierwsza karta nam tutaj, a w zasadzie pierwsza zawodniczka nam tutaj wyszła przed kartę, więc fajnie, aczkolwiek miło by było jeszcze jeden walkoucik w tym odcinku przynajmniej zobaczyć, aczkolwiek no te paczki, słuchajcie, no oczywiście tutaj można trafić fajne rzeczy, tutaj te niektóre plusy są naprawdę spoko, ale mam wrażenie, że czasy, kiedy z tych takich przyjemnie. Oczywiście teraz to nie jest karta z wielką wartością, ale przyjemnie. No i nie ukrywam, że niestety ten Mendy mi chodzi co jakiś czas po głowie. Tak jak mówiłem już wielokrotnie, no ja po prostu nie chcę mi się myśleć o tym, że to jest kolejna FIFA, gdzie będę grał tym zawodnikiem, ale te możliwości połączeniowe, które on oferuje, też w przypadku tego, że tej ligi hiszpańskiej u mnie pojawia się sporo i że tych Francuzów też u mnie pojawia się sporo, no to to jest coś, co chodzi mi po głowie. Ogólnie rzecz biorąc po głowie chodzi mi też to, że z zespołu pozbywam się i już pozbyłem się Marmousha, który no niestety mam wrażenie, że trochę traci swój czar. My trafiamy bramkarkę, ale może to będzie podwójny walkout. Ta paczka absolutnie ma na to potencjał, ale niestety nie. Walkout pojedynczy wraz z nią. O wilku mowa. Trafiamy Marmousha.
To, co możemy tutaj sprzedać, to od razu wystawimy sobie na listę transferową. A Omar, jak o nim usłyszał, że mówię, to od razu nam się tutaj pojawia. No, mam wielki sentyment do tej karty, ona na pewno będzie na mojej ławce rezerwowych, ale obecnie coś przestało mi z nim klikać i też nie mam trochę dla niego pozycji na boisku, bo wolę na ataku mieć Diani, wolę na ataku mieć Rashforda, więc no tutaj w ten sposób to wygląda. Dobrze, zobaczmy sobie, czy tu jest jakaś paczka śmieszna wrzucona, niestety nie. Czy tu jest jakaś paczka śmieszna? Niestety nie. No to zrobimy sobie podglądzik, który nie jest nieprawdopodobnym walkoutem, który będzie latał wszędzie na shotach, niestety. Dobra, więc teraz tak, to mamy zrobione, no to idziemy otworzyć paczki za Division Rivals, no i potem zrobimy sobie tego party baga. Niestety, no jeżeli chodzi o moją pozycję w lidze, to to jest szósta liga chyba, nie udało mi się awansować, jakby też nie miałem czasu, żeby to zrobić i trochę motywacji, bo ja bardzo szybko zagrałem po tym, jak zostały cofnięte te rangi i nabiłem dosyć szybko te punkty, a nie udało mi się wyjść i tak nie miałem takiego drive'u, żeby jeszcze siedzieć i walczyć o lepszą ligę. No ale może będziemy mieli tutaj szczęście, kto wie, może tutaj gra nam odda, no na razie niezbyt. Zambo Anguissa w ogóle będzie zawodnikiem miesiąca Serie A, bardzo ciekawy piłkarz, natomiast no ja nie mam totalnie miejsca, gdzie mógłbym go zmieścić. Tu trafiamy Informa, więc jest to bardzo dobry traf, biorąc pod uwagę tego party baga, może być przydatny, ale ja informów trochę mam, więc wydaje mi się, że tutaj pani Walsh będzie dla nas fajniejsza pod względem oceny ogólnej. Jakby nawet nie patrzę na wartość rynkową tych kart, tylko po prostu na to, co może się przydać do SBC. No i tutaj 83 w takim razie wyląduje w naszym klubie, zatem to bierzemy i... Chociaż nie wiem, czy tamten nie był w ogóle wymienny. Jeżeli był wymienny, to mogłem wziąć informa, no ale to już nieważne. Po prostu wrzucimy sobie to do SBC. Dwie paczki, mega paczka i 10 razy 75 plus. Zobaczymy, czy z którejś będziemy mieli szczęście. Z tej mega paczki mamy walkout SPO z Danii. Nie mam pojęcia, kto to może być. Jest to raczej walkout pojedynczy, no chyba że dwie gwiazdy Bayernu Monachium, ale wydaje mi się, że tu zobaczymy tylko i wyłącznie tę zawodniczkę ocenioną na 86. Fajnie, że dostajemy kolejny walkout. To jest plus. Razem z nią Warren Zaire-Emery, który pasuje do nowej ewolucji. Ja swoją drogą, jak może zauważyliście, przez zupełny przypadek do ewolucji wrzuciłem sobie Rubena Loftusa-Cheeka. Ja wiem, jak to brzmi, że przez przypadek, ale ja byłem strasznie zamyślony, coś tam sobie klikałem i myślałem, żeby dać tego Gallaghera i patrzę, dałem ją Cheekowi. Nie wiem, jak to się wydarzyło, bo tam parę rzeczy trzeba kliknąć po drodze, ale tak się stało i już się to nie odstanie. Natomiast tu trafiamy Olmo, jest Noni Madueke z twarzy znajomych, no ale tak naprawdę jest to paczka oczywiście beznadziejna, ale to co szczęśliwe, mam nadzieję, że czeka na nas w party bagu. No i też oczywiście zrobimy sobie tę paczkę Nie tę, tylko 84 razy 2. Muszę zrobić też tą klątwę Faraona, natomiast wydaje mi się, że mogłem jedno SBC przegapić tutaj. Potrzebujemy 3 84 i reszta to mogą być 82, 83. Obiektywnie to jest SBC nieopłacalne, bo ja wiem, że dostanę tutaj dwie karty 84 i nie przekroczę tego, więc obiektywnie wiem, że jest to totalnie bez sensu. I z jednej strony chciałbym tu powiedzieć, że nie warto tego robić, z drugiej strony to jest kurczę gra komputerowa i to są piksele i to są też karty. <clears throat> Nie jest to SBC w stylu Kyliana Mbappé, gdzie trzeba się zapożyczyć na 4 pokolenia do przodu, więc no co ja mogę powiedzieć? Jak ktoś chce zrobić, niech se zrobi, no ja se zrobię, no jakby takie trzeba mieć do tego podejście i tyle. Mogłem tutaj nawet dać chyba niżej ocenione karty, ale już to zostawimy, zgłaszamy skład. Sprawdziłem na tego Robertsona i przez chwilę zadrżałem, czy nie daje tam walkoutu, ale czasy, kiedy Szkot był kartą ocenioną powyżej 85 już minęły i raczej bezpowrotnie coś tak czuję. Dobra, 2 razy 84 plus. Mamy walkout, okej. Jest to zawodnik, środkowy pomocnik ofensywny Niemiec. Będzie to Florian Wirtz, to jest moje najlepsze trafienie chyba, jeśli chodzi o overall w tej Fifie. No i co ja mam teraz powiedzieć wam? No nie warto tego robić, ale trafiamy Floriana Wirtza, 89 overalla. Karta w tym momencie no nie warta zbyt wiele już na tym etapie gry. Chociaż cały czas koło 50 tysięcy. No Florian Wirtz pod pewnymi względami jest zawodnikiem, którego mógłbym w drużynie nawet umieścić. Natomiast zastanawiam się, czy jest mi potrzebny, bo trochę nie mam dla niego miejsca w 4-4-2, no bo musiałbym nim grać na ataku, no bo na boku byłoby to bez sensu. Na w 4-4-2, no nie wiem, ale dobrze, słuchajcie, cieszę się, fajnie, dobrze, miło trafić dobrą kartę, bo teraz się zastanawiam, no to może być mój najlepszy traf w tej Fifie. Kogo ja jeszcze takiego trafiłem? Na pewno Koundé był droższy. Ale jeżeli chodzi o cenę ogólną, może jakąś 90 trafiłem. Trafiłem Kompanego, ale to może być najwyżej oceniona karta, jaką trafiłem w tej edycji. Więc fajnie, że udaje się trafić tutaj Wirtza. Tymczasem potrzebujemy zrobić składzik 84, no to robimy. Oczywiście tutaj trzeba uważać o tyle, że tych 84 takich, które się przydają, troszeczkę mam i z nich korzystam, więc po prostu fajnie by było tych kart sobie tutaj nie wymienić. Ja tak sobie myślę, że na przykład przy tylu kartach Scream super by było, że jest SBC z gwarantowaną kartą na przykład Ultimate Scream powyżej jakiegoś jakiegoś pułapu, ale trzeba wymienić całą kartę, całą drużynę Scream, nie? To wydaje mi się, że byłoby całkiem interesujące. A ja tak powiedziałem o tych informach, że ja je mam, a może się okazać, że ja tutaj wcale, jeżeli chodzi o karty w formie, nie jestem tak dziany, jak myślałem. Mam Matetę, aczkolwiek Matety trochę mi żal pod względem oceny ogólnej. Tutaj mamy jakąś 80, to go wrzucimy sobie chłopaka. I działa to. A, bo to jest 83, nie 84. No dobra, to możemy sobie jeszcze obniżyć troszeczkę tej oceny. I tyle. Więc to by było moim zdaniem ciekawe. Troszeczkę jak w CS-ie, że czerwone skinki na kosę, no ale nadal te czerwone skinki coś kosztują. Tak samo nadal tutaj te karty Scream mają jakąś wartość, więc powiem szczerze, to byłoby w moim odczuciu przynajmniej całkiem ciekawe, żeby tego spróbować. No dobra, obniżmy sobie tutaj 84, no bo po co ja je tutaj mam dawać? Ja byłem przekonany, że to SBC to jest 84. No dobra, tak to robimy. Ciebie jeszcze wyrzućmy. Dobra, no to ciebie poświęcę, bo się mi już nie chce klikać. No i mamy to. O Jezu, Araujo wrzuciłem. No nic. Mamy to zrobione. Zobaczmy w takim razie, co nam tutaj poleci. Czy będzie to traf na poziomie na przykład Grimaldo, kogoś w tym stylu. Fajnie by było trafić tutaj kogoś dobrego. Nie ukrywam, no kusiłby mnie Eberechi Eze, natomiast nie wiem, czy ta karta jest super mega dobra na tym etapie. Ważne, że jest walkout. Ja już tu jestem zadowolony. Lewa obrończyni z amerykańskiej ligi, no to już wiem, że z tej karty nie będę korzystał, bo po prostu nie mam jak. Natomiast jest to trafienie no nie najlepsze, no co ja mogę powiedzieć, nie najlepsze. Tak jak Grimaldo bronił się ceną, tak tutaj, mimo że jest to SBC bardzo tanie, nie udaje nam się przebić jego wartości, ale i tak jestem w miarę zadowolony, no bo czemu mam nie być zadowolony, jeżeli robimy taką kartę, mamy, znaczy paczkę, mamy walkout, walkout to jest ok. Chociaż nie, to nie był walkout, walkout, był 85. Dobrze, klub, słuchajcie, zastanawiam się, jak to wszystko poukładać i czy rzeczywiście ten Florian Wirtz miałby tutaj swoje miejsce, jeżeli chodzi o mój klub. No ten Pires, przyznam szczerze, średnio mnie interesuje, bo ja wiem, że on ma fajny styl gry, no tylko że ma niefajne strzały i tu jest cały problem, więc tak. No moglibyśmy czysto teoretycznie ułożyć sobie to w ten sposób, prawda? Tylko że problem pojawia się wtedy, no już realnie na boisku. Właśnie... A co to się stanęło? Giorgio, co ci się ze zdjęciem stało, przepraszam bardzo. No mamy oczywiście też tego Karima Benzemę i swoją drogą ja widziałem, że ludzie dają na niego kosmetyczne ewolucje z nadzieją na to, że to 99 tempa mu zostanie. Trzeba się nad tym zastanowić. No na pewno w najbliższym czasie warto by było tego Karima gdzieś sobie do zespołu wrzucić, ale to, co ja chciałbym zrobić w tym momencie, to zobaczyć, jak tutaj na zgranie wpłynie potencjalnie ten Ferland Mendy. Mendy, gdzie ty jesteś, byczku?
Dwóch Kamawingów w drużynie mieć nie możemy, ale możemy mieć tu Mendiego. No i pozytywnie wpływa to na zgranie. Możliwe, że gdybym dał ligę menadżerce, to nawet Diani miałaby tutaj pełne. Tylko problem jest taki, że trochę nie widzę sensu grania w ten sposób z tym Florianem Wirtzem, bo tak, no musiałbym nim grać jako napastnikiem w tej formacji, co mija się troszeczkę z celem. W meczu Fermina bym przerzucał na prawą, Diani na napad. No tu oczywiście jest wtedy miejsce dla Wirtza, Dani na napadzie, Fermin Lopez na prawej stronie, bez zgrania pełnego, no ale to nie jest problem, że byłby poza pozycją w tym układzie. No tutaj tak samo Florian Wirtz miałby jak najbardziej sens i ten styl gry do podań jest czymś, co mnie kusi w połączeniu z tym driblingiem, szczególnie po tym repaczu. Natomiast no powiem szczerze, nie będę ukrywał, że no ja często gram teraz tym 4-4-2, no i Florian Wirtz jako jeden z dwóch napastników no tak średnio mi się tutaj uśmiecha. No i granie samym Ferminem na ataku to też nie jest moje marzenie, chociaż sama karta jest naprawdę fajna. Więc no muszę się zastanowić, czy mnie to interesuje, no i przede wszystkim, czy jest cały czas dostępna ewolucja dla Mendiego. No i on po tej wygląda nieźle, ale ja się zastanawiam, czy może Ferland Mendy pasuje nam do jakiejś innej ewolucji. No i tutaj mamy te różne chainy. No i tak naprawdę, no wszystko sprowadza się do tego Rise from the Grave i no to jest jedyna ewolucja, która tu pasuje. No i myślę, że go zrobię, słuchajcie. To nie jest tak, że ja chcę to do końca robić, że to nawet dla mnie jest warte tych 400 fapońców i że to jest zawodnik, o którym marzę, żebyśmy mieli go tu w drużynie. Natomiast nie będę ukrywał, po prostu jest to karta, która jest tak przydatna pod względem zgrania u mnie, że nie chcę się troszkę przed nią dłużej bronić, bo no on pasuje tutaj pod tylu zawodników, z których ja korzystam, że wydaje mi się, że po prostu to trzeba zrobić mimo oporów delikatnych, jakie mam. No i trzeba też pograć tym Benzemą trochę, no tylko zastanawiam się kiedy, bo teraz nie wiem, kiedy ja będę grał, czy podczas tej ligi weekendowej on będzie miał aktywny ten jeszcze to 99, czy też nie. Ja trochę nie wiem, kiedy będę grał tę ligę weekendową, będę musiał się zastanowić. No, dużo tych pytań jest przede mną. Bardzo czekam potencjalnie na tego Mbeumo. Muszę też popatrzeć, bo tutaj mam parę kart z wartością, jak między innymi tego Pavlidisa, więc fajnie by było wreszcie się go pozbyć, żeby też wiedzieć, na czym finansowo stoję. Natomiast jeżeli chodzi o rozbudowę tego klubu, no to na razie chyba nie mam gdzie się ruszać, w sensie czekam na to SBC o ikonę, bo to jest na pewno coś, co <clears throat> będę chciał robić. No i na tym etapie nie mam tutaj chyba żadnych elementów, które chciałbym zmieniać, nie mam tutaj żadnych rzeczy, które chciałbym robić, bo Tomoriego do drużyny nie chcę dawać, Chielliniego nie chcę, mimo mojej sympatii do niego, tak jak mówię, no ja uwielbiam tego zawodnika, jeden z moich ulubionych obrońców w XXI wieku, natomiast no niestety już Nie wystarcza on troszeczkę. Mam wrażenie, że tu głównym powodem jest ten dribbling, to 60, że po prostu on się tak wolno odwraca, że nie jestem fanem. Najbardziej myślę o tym, czy potencjalnie nie zrobię takiego switcha, żeby sobie tutaj wskoczył Eder Militao, bo nim gra mi się cały czas bardzo dobrze, jak jest jakiś gauntlet czy coś, to go wykorzystuję i naprawdę mam dużo frajdy z niego, więc potencjalnie wtedy Jules Koundé powędruje na prawą stronę i to jest coś, co może się wydarzyć, więc tak to na razie wygląda i tak to na razie będę sobie wszystko układał. Oczywiście poszukam jakiegoś potencjalnego zgrania pod Benzemę, jeżeli chodzi o dorzucenie potencjalnie jakiegoś tam menadżera czy czegoś w tym stylu. No i to jest wszystko. To jest wszystko i tak się to na razie prezentuje. Ciekawy jestem, no bo te karty też są zboostowane, więc może teoretycznie warto by było teraz pod nie troszeczkę się poukładać, ale nie będę ukrywał. Ja mam takie wrażenie, że ten Tela i ten Buja jest tak słaby, że totalnie nie czuję potrzeby wrzucania ich do składu, nie? Więc z ławki raczej będą zawodnicy ci występowali, więc muszę się tutaj zastanowić, jak to wszystko rozwiązać. Na razie tak to wszystko wygląda. Żałuję, że tego Fermina nie mam jeszcze na wersji Scream, bo wtedy miałby boosty. Obecnie jednak tak to się prezentuje i tyle. Nie ma co przedłużać, słuchajcie, nic więcej w dzisiejszym odcinku nie jesteśmy w stanie zrobić, żadnego więcej SBC. Coś tam potrafialiśmy, coś się pobawiliśmy. A nie, czekajcie, jeszcze jedno SBC mam do zrobienia. I okej, muszę kupić tylko tę panią, która mam nadzieję, że nie będzie najdroższa, ale nie wydaje mi się, żeby był powód, dla którego jest, no chyba że to SBC jest powodem. I ktoś wpadł na taki sam pomysł jak ja, ale 1200 monet możemy przeznaczyć na tę mieszaną paczkę, biorąc pod uwagę, iż dostaniemy za to po pierwsze paczkę, po drugie 84, po drugie zbliżymy się te pół kroku do Milesa Lewisa Skelly'ego, natomiast obawiam się, że niestety Anglika, którego lubię, może się już nie udać zdobyć, bo nie wiem, czy te SBC były, czy nie były. Do skończenia mamy dzień 5 godzin, więc wydaje mi się, że o jedne SBC jestem za krótki i że jednej tutaj tej rozbudowy nie widziałem. Takie mam wrażenie. Czy nas przeniesie do tych SBC? Zobaczmy. To będzie rozwój, czy to będą wyzwania raczej? To będą raczej wyzwania. Faraon, ten, no pewnie niestety przegapiłem jedno z tych SBC. Szkoda, w sensie nadal mamy sporo 84 dzięki temu i tak dalej, no ale nie jest to na pewno powód do zadowolenia. Ale mam paczkę wymienną, więc to, co zainwestowałem tutaj, to przynajmniej wyjąć mogę. Nie wiem, czy te karty teraz są cokolwiek warte, jak to wygląda, ale wydaje mi się, że te srebrne na pewno warto puścić dalej, bo coś mogą nam dać. Was weźmiemy sobie do klubu.
I w sumie to, co brązowe, może się sprzeda, nigdy nie wiadomo. Z miejsca na liście transferowej jest dużo, więc z takim podejściem mamy tutaj takie podejście, więc to jest jedyny quicksell, który zrobimy, a może uda się jeszcze z tego troszkę coinsów zarobić. Dosłownie troszkę, no bo nie liczymy na wielki utarg. Czy jest jakaś taka śmieszna paczka, którą chciałbym otworzyć? To jest ta nano paczka, która co, daje nam... Mamy szansę na tutaj na cokolwiek? Na Team of the Week mamy szansę 3,4. Czy mogę zjechać, zobaczyć? Na Screama mamy procent szans. Nie no, super paczka. Super paczka. Na złotą, znaczy na 84 mamy trochę szans. I z tych takich małych paczuszek, na które nie żal byłoby mi coinsów, mamy tę jedną. Może otworzymy jedną za 10 tysięcy. To jest bardzo głupi pomysł. Zróbmy to. Jedną, jedyną, no można było się tego spodziewać. Więc nie róbcie tego, ja to robię, żebyście wy widzieli, że tych paczek się nie opłaca robić, tym bardziej, że to jest w ogóle zawartość niewymienna, ale może trafimy tutaj jakiegoś niesamowitego screama do wypożyczenia. No, to biorę pana Svenssona, bo jednego już mam, to tam do jakiegoś gauntletu będę miał, czy coś w tym stylu i tyle. Nie warto było, utopione 10 tysięcy, ale tak czasem trzeba, żeby zobaczyć, że jest gorące, trzeba się sparzyć. I z tą myślą was zostawiam.